Słuchajcie, a może my chcemy zrobić więzienie?
Możemy spróbować.
Myślę, że jesteśmy już na tyle mocni, żeby to zrobić.
Tak. Tylko to trzeba jechać teraz.
Marecki?
Bo on pali.
A.
Przynajmniej tak deklarował. Zostaw go w tym sklepie, to się ten zdenerwuje, jak wróci. Że nikogo nie ma.
Ja myślę, że on nas słyszy. Chyba że akurat nie.
W sumie mogliśmy sobie jakieś granaty wziąć. Byłoby fajne.
Mhm.
Ja mam 10 rurobomb po ostatniej robocie.
No nie, a ja jestem spragniony.
Mam coś w tym.
No to przecież tu przejechaliśmy przez most, trzeba się było zatrzymać.
No właśnie, przecież masz filtr założony na hełm.
No dopiero teraz mi...
Jakby co, to mam jakieś picie chyba w tym.
No.
Wiecie, ja muszę sobie spojrzeć na mapkę. Dobra, to już chyba wiem. Dobra. Dobra. To pojedziemy tędy. Dobra, to jesteśmy.
No correction facility, no to...
Pierdel.
Ale wydaje mi się, że one... Kurde, muszę aż na mapkę spojrzeć, bo wydaje mi się, że one były dalej.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 6,5 czaszki tylko. <clears throat>
Mhm.
Ha, ha, ha.
Nie wiem. To je chyba to, czy nie to? Tak, to to.
Dobrze, no.
Dobrze, mamy to.
Ja pierdyle.
Dobra, poczekajmy na Krzyśka. Sobie.
Mhm.
Przy okazji możemy sobie przyczepać autka.
Rozebrać możemy też autka.
Tam już coś się zdenerwowało, gliniarz.
Możemy.
Czekaj. Zastrzelę go w nieprzystojny sposób.
Mhm.
W zasadzie przydałoby się więcej amunicji.
Ty miałeś na mało paliwka, tak?
No te.
O, i po drzwiach.
Mhm.
Faza przyjechał.
No, dlaczego tłuczesz samochód?
Nie tłukę, rozkręcam.
<chuckles> Z mojej perspektywy wygląda, jakbyś tłukła.
No to nie mam tego, jakby nie podnoszę odpowiedzialności za to, że masz problemy z oczami.
<chuckles> Nie mam problemu z oczami. <clears throat> Znaczy mam, ale widzę dobrze.
To twoja grama.
Aha.
No i tak.
Dobra, to co, idziemy?
Już idziemy.
Mhm.
Nie, ja się nie bawię w jakieś półśrodki.
Moment, ja sobie zrzucę to po rozkręcaniu graty do motora, ale już możecie iść.
Mhm. O, znalazłem pistolet w kiblu.
Ha!
Klasyka! Ale pierwszego pewnie levela.
Wiesz, to zawsze można rozebrać i będzie na część.
Uuu.
Pieski.
Ktoś mówił o granatach?
O rurobombach.
To jest dobry moment.
Sorry.
O psia krew. A! Głupi gliniarz prosto w twarz mi wybuchł.
No.
O, spacerniak.
Mhm, jak po więzieniu.
Ale zaraz, baby w więzieniu?
Mam save, ale chyba zepsuty.
Oj, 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 faktycznie dużo.
Uważaj za tobą.
Teraz ostrożnie, nie przypieprzyć nikomu ze swoich.
Damn it.
Uważaj. <laughs> Jeszcze wstaje.
Ile was tu, kurna? Shit.
Wstanie, nie wstanie, trochę wstanie.
Damn it.
Ale żywotny skubaniec.
Maro, Maro, uważaj.
Ja tak, ginę generalnie.
Gdzie ty jesteś?
Nie przejmuj się. A, damn it.
A ty zostajesz z tyłu gdzieś?
Tak.
Bloody.
Dobra, chyba czas na...
Zombiaki leczą się na zwłokach padłych. Ja ciągle o tym zapominam. Ale to dużo się nie wyleczyli. A jakieś sępy tutaj krążą.
Kurde.
Tak, dużo ich tam.
A co? Powiedziałeś, jesteś po wypłacie?
<laughs> O, cześć Marecki.
Yo.
Gdzie jesteś, kurde, bydlaku? Ahaha! Ła. Uff. W sumie mogłabym
Tutaj widziałem safe, to sobie go zaraz rozparceluję.
A on nie był otwarty czasem?
Był otwarty.
Jest otwarty tam.
O.
O, coś tam ci pierdzi.
Tak, idę już się tym zająć. Pomogę panu. O!
O, pomogłeś mu
Jakie
Siema.
bardzo skutecznie.
śmieszne.
<laughs>
Chodźcie tutaj.
No przebijaj się, przebijaj się, przebijaj.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Czekaj, pójdę tam do nich.
Nie, zamknąłem im drzwi przed nosem i ten.
Bo faza to kurde morduje gościa przez zamknięte drzwi.
My też.
Tak.
A jak widzę torby.
Zrobiliśmy sobie rozstrzelanie.
Jeszcze tam się
Dobra.
Pomogę ci jakby co?
zastanawiam się, bo te wieże to chyba... Czy my dobrze idziemy w ogóle? Chyba tak.
A wiecie, że to była chyba jakaś horda?
Blok C.
A, tak, bo oni z zewnątrz przyszli.
To chyba koniec w bloku C. Kurwa, nie po tej stronie drzwi się.
O.
Ty weź mi.
<laughs> Dawaj, dawaj, dawaj. Tak.
Dobra, idziemy za odgłosami śmierci.
Tak.
No i podoba mi się też, że oni są...
Kto mi rzucił rurobombę do mnie?
<laughs>
A.
Nie ja.
Ja.
A. Podoba mi się to, że oni są za drzwiami. Bardzo miłe.
No, szaman też był za tymi drzwiami właśnie.
No bo zamknąłeś za mną.
A.
A nie, ja sobie sam zamknąłem za sobą.
Sam żeś se zamknął, kurde. Ja za tobą zamknąłem później, jak wlazłeś.
Uuu. Jedzonki.
U?
Kurwa, ile? Bez jaj. A, zablokowane drzwi.
Oj, oj, oj.
Ojej.
No troszkę mi mniej teraz kosi jakość i przycina, ale słyszę faza coś tam ten. Wydaje dźwięki.
Jeszcze jeden pistolet z kibla. O, dzień dobry.
Krzykaczka.
Na zewnątrz.
Podlecz się może trochę faza.
Tak, musiałem się ten...
Musiałeś pozabijać wrogów, wiem.
A wróg.
A wróg.
Au. Ojej, ojej, oj.
Sprawdzaliście te wieżyczki? Nie.
Jeszcze nie. Ona gdzieś tutaj się drze w waszej okolicy.
Do mnie przyszło.
No to krzyknęła. Dasz sobie radę, faza?
Owszem.
Dobra.
Mam co nie dać. Dobra, tu jest oklar.
Jesus.
Gdzie wy żeście poszli właściwie?
Ja jestem na zewnątrz, klepię wieżyczki.
Jestem w bloku B z jakiegoś powodu.
A, ty już jesteś tutaj. O, zasoby medyczne. Dwa miotki znalazłam.
A ja przygody motoryzacyjne.
O, bardzo dobrze.
Niedobrze, że się rozdzieliliśmy aż tak bardzo.
O! Dzień dobry pani. Jakaś taka zielona pani jest tutaj. Ręka jej odpadła.
Mniejsza chcesz amunicji trochę?
O kurwa!
Poproszę.
Masz.
Co tu się tak zaświeciło? A to z zewnątrz.
Ta, to ja!
<laughs>
Ty się świecisz z zewnątrz?
O ja pierdolę. Ile ich tu jest? Miliarda.
Kurde.
Lecę do was.
Dobra, w miarę przeżyłem. A ja się muszę podleczyć, kurwa, i to jak?
No, podlecz się. A gdzie on jest? Rzeszy szaman.
Na zewnątrz.
Możesz przejść przez to już.
Really? A, mogę, faktycznie.
No, masz. No idź. Możesz przez to przejść.
Wiem, że mogę przez to przejść, ale
O Jezu.
z trudem. Maro?
Mhm.
To jest przycisk.
A, o.
A ja tu byłem.
W wieżyczkach jeszcze,
<laughs>
bo ich słyszę.
No, tu też jest szubienica.
Nie.
A!
8 gwoździ.
Mhm.
W wieżyczkach macie leki i jakieś żarcie z reguły, więc warto zaglądać.
Tak, no, przeszliśmy z fazą przez parę. Znaczy on wchodził, ja nie. Bo to nie moja działka.
Jeszcze ktoś próbuje przez mur przebić, ale...
Kto Tech Planet, kto czyta?
Ja.
To, a gdzie jesteś? A, tam gdzieś poszedłeś. No tu jest, dobra, nieważne.
Może ja im pomogę.
Oni pod murem próbowali przejść?
Tak.
O, jest skrzynia.
Widzę czyjeś nogi.
Mhm.
Maro?
No, tu jesteś. Proszę.
Masz od razu.
Mhm.
Serio. Pod murem. Tylko w złą stronę.
Właśnie przechodzę.
<laughs>
Pomogłam im. Bardzo mnie wzruszyli. Stwierdziłam, że nie będę im przecież przeszkadzać, a raczej pomogę.
Dobra, Krzysiu, chodź, to sobie zwolnię miejsce w tym.
Hmm?
Przygody motoryzacyjne. Złota rączka, to jeszcze ktoś czyta?
Och, ja.
Narzędzie naprawcze, to masz jeszcze to. Okej, ale tutaj...
Są drzwi otwarte. I coś tutaj biega.
O, uważaj.
A!
Tak, za tobą.
Ty kurwio płonący! Się zapalił.
Tak, i tu nie byliśmy, jest amunicja i ten, i takie inne.
Mhm. Najarał się na ciebie.
Zapalił się do tej roboty.
O, jeszcze jeden.
Też spalony?
Skąd oni wychodzą? Tak.
Kurde, na papierosa wyszli, kurde, i tak zostali.
Interesting. Jajce.
Dobra, a gdzie się tutaj wchodziło? A, to ja tutaj byłem.
A, dobra, tutaj też byliśmy, bo mnie tutaj rozwalili, też próbowali rozwalić.
Tak, ale podejrzewam, że jeśli mamy coś do góry, to... O, znalazłem windę.
Ech.
Ale to jest tylko winda.
A tu masz, tam masz chyba otwartą górę.
Można wyjść na górę. Czy nie ma tu? Nie, nie ma.
Znalazłam 3 kleje.
Nie?
Nad windą.
Jej.
Ale tutaj mamy Drzwi.
Czekaj, bo na tym dziedzińcu... Nie, bo to jest kawałek...
Tu nie ma gdzieś przycisku, który by to otwierał?
Tu są... To jest przycisk, nazywa się Maro. I są schody. Co ja mogę ci pomóc?
Aha. Nie krępuj się. Nie, chyba już można. Nie? Nie.
Można przejść, ale można równie dobrze otworzyć.
Mhm.
Maro, jak skończysz to łupać, to masz.
No. Nice.
Dobra, idę na sam początek na dół.
Ja idę na górę. No i nie.
Aha.
Dobra, wiecie co?
Sorry.
Okej.
Uff. Zatem musiałam się wycofać, bo byłam przyparta do ściany. O, głodna jestem, serio?
Mhm.
To przez te przyparcie.
Mam stłuczone kolano.
Możesz mać.
O nie.
Żebyś wiedział.
A ja zostawiłam żarcie w motorze i zmarnowałam miód. O!
Oj, oj, oj. Dzień dobry.
Sorry.
Jeszcze żyjesz?
O!
Kurde. Skończyła mi się amunicja 9 mm.
O ty rozbrzuszna.
O shit. Oj, oj, oj.
Jesteś w pralni?
Help? Coś? Tak.
Szymański?
No.
Oko. Tu jeszcze coś zostało, ja już nie mam miejsca.
Dobra.
Coś. Dzięki za pomoc.
Weź to ode mnie, bo rzeczy, których mogę się pozbyć.
O. Uuu, dzień dobry.
Się tutaj.
Najbardziej mnie rozpieprza to, że ty ze snajperki strzelasz z bliska.
Why not?
Jak lubisz.
Serwerownia.
Aha.
Pusto.
Mhm.
Ale podobał mi się ten, co tutaj na drzwiach wisiał.
Mhm.
Dobra, tu jest chyba na pusto, pozbierane.
Ma ktoś żarcie przy sobie?
Tak.
Tak.
Tu jest klej.
Trzymaj.
Tak, też mam żarcie.
No dobra, dziękuję bardzo. Nie wiem, bo zostawiłam jak...
Weźmiecie ten klej stąd? No już nie mam miejsca.
Skąd? Sure.
Dobra, tu jest zejście do bloku, wejście do bloku B, to nas nie interesuje.
A ty poszedłeś na górę czy na ten? Na dole jesteś.
Na górę.
Okej, no to jedziemy na górę.
Dobra.
Ale nie tamtą górę.
Nie?
Jeśli wylądujecie w bloku B, to znaczy, że jesteście w niewłaściwym miejscu.
Tak.
Blok C.
O, cholera.
Gdzie jesteś?
Oh god damn it, faza.
Spokojnie.
Ja mam tylko...
Blok B.
Tak.
Gdzie oni?
No to jest dobre pytanie. To nie te schody chyba były.
Dobra, uciekaj!
T. A, bo...
Ja też uciekam.
O!
A, okej. O!
Jesus, kurwa, ja pierdolę. Dobra. Ten jeszcze wstaje. A jakieś torby z nich.
Niech ktoś weźmie tego luta, bo ja już nie mogę.
Dobra.
Na szczęście mam jeszcze apteczkę.
Bardzo duże ilości...
O, po tej stronie będą przełazić.
Dobra, znalazłem lutrum jakby co.
Zacnie.
Dobra.
Pytanie, kto ma miejsce?
Ja mam.
<laughs>
Ja mam też jeszcze miejsce.
Dobrze.
Ja nie za bardzo.
Szaman jest na dole, jeszcze tam tłucze jakieś zombie przez drzwi.
Primo, czy ktoś ma antybiotyki?
Ja mam jeden miód.
Mam jedno.
Czy ktoś ma ten, przeciwbóle?
Chyba też mam.
To ja poproszę jedno i drugie, to ten. Dobra, otworzyłem tutaj skrzynię.
A bo wy tu jesteście. Z zewnątrz, szliście z zewnątrz.
Nie, tutaj, szamański, szamański, wracaj, wracaj, wracaj. Tu masz lutrum.
Dobra, a, dobra, okej. Czekaj. Chodź tu.
Dobra, daj.
Dobra, zostały jakieś rzeczy tutaj na środku.
Jest tak, antybiotyki.
Mhm.
Przeciwbóle.
Poczekaj. Mam wrażenie, że coś na dachu tutaj się...
Zapasowy bak pojazdu, modyfikacja, zajebiście.
Aha. Dobra, to ja przeczytam tą igłę i nitkę w takim razie.
Czy ty jesteś faza na dachu?
Jestem na zewnątrz, na dachu, tak.
Dobrze, z lootroomu chyba wziąłem wszystko.
Dobra, to ja wchodzę na wyższy dach. O,
Hello.
Mhm.
tutaj jesteś.
Wydaje mi się, że kogoś zostawiliśmy ze sobą, ale to jak będziemy wracać.
Może tak być.
O, dupa.
Znajdziemy po drodze.
Nie, rurowa strzelba i gotyckie spodnie. Co prawda rurowa strzelba 6.
Mhm.
poziomu, ale
Ale
Ale kto by używał?
to już tylko i wyłącznie do sprzedaży. I to też wątpliwe.
nie włażę na to.
Dobra, to co?
Dobra, to chyba wszystko.
Spadamy.
Zła, tak, spadamy stąd.
<laughs> Ale
Może nie dosłownie, ale...
Dosłownie?
coś tu się jeszcze...
Ta, bo minęliśmy paru, wiesz, i oni się dobijają za nami. No to już chyba nie ma nic ciekawego.
Nie.
No dobra, wracajmy sobie. No dobrze, nikt...
Czy ty szukasz tych zombiaczków?
Tak.
No tu by...
Ekspeczki? Tu gdzieś są.
A, tutaj jest ten.
O Boże, jakie biedne stworzenie.
Dobra, ale wiecie co, to zupełnie idziemy w niewłaściwą stronę.
Tu nie czasem w lewo.
A!
<laughs> No, cute.
Co było cute, kurde? Jak nie mogłam dupy zmieścić przez to?
Tak, właśnie dokładnie to było.
Aha.
No i dobrze, jesteśmy na zewnątrz, można się rozładować.
A! Więzienie jest przereklamowane, chciałam powiedzieć.